Cześć, ja się nazywam Kajo Rudziński, to jest KajoData i dzisiaj porozmawiamy sobie o zarobkach. Dlaczego porozmawiamy sobie o zarobkach? Dlatego, że jest to jedna z głównych motywacji, dla których ludzie wchodzą do IT i szukają tam pracy. I te liczby są bardzo ciekawe i przedstawimy sobie te liczby dzisiaj. Natomiast to, co wydaje mi się niezwykle ciekawe i to, o czym często ludzie zapominają, to to, że praca programisty nie jest jedyną dobrze płatną pracą w IT, a być może są zawody, do których jest się nieco łatwiej dostać, a dają one takie same bądź lepsze zarobki. Jednym z takich zawodów, i o nim dzisiaj sobie opowiemy, jest BI Developer. Czym się zajmuje BI Developer? BI Developer to jest trochę takie bardziej fancy słowo na analityka danych i niektórzy z Was pewnie będą się mnie czepiać, że to nie jest to samo. Z mojej perspektywy ta granica między BI Developerem a analitykiem danych jest często dosyć płynna. W największym skrócie, czym się zajmuje analityk danych? Analityk danych przygotowuje raporty w Excelu, SQL-u, narzędziach BI typu PowerBI albo Tableau. Analityk i BI Developer też automatyzuje czasem te raporty albo automatyzuje te analizy, czyli na przykład, nie wiem, napisze sobie jakąś funkcję, która coś wyrzuca, albo napisze jakieś makro w Excelu, albo stworzy jakiś data workflow, który generuje nam regularnie jakiś raport. I wreszcie często się zdarza tak, że zarówno BI Developer, jak i analityk danych analizuje te dane, to znaczy próbuje wyciągnąć z danych jakiś insight i oczywiście zależy od pracodawcy, do jakiego stopnia te dane rzeczywiście będą analizowane przez niego, a do jakiego stopnia te dane będą analizowane przez tak zwany biznes. Tak jak widzisz, nie jest to jakiś kosmos i są to rzeczy, które da się opanować. I co więcej, BI Developer zaczyna w miejscu, jako analityk danych powiedzmy, zaczyna w miejscu, w którym każdy z nas jest w dowolnie jakiej pracy się znajduje. To znaczy, jeżeli pracujemy z komputerem, to prawdopodobnie mamy na tym komputerze Excela i prawdopodobnie my albo w jakiś sposób dostarczamy, albo uczestniczymy w dostarczaniu jakichś tabel, zestawień, raportów, podsumowań. Te dwa czynniki, to znaczy mamy Excela i jesteśmy blisko raportów zestawień, powodują, że możemy na tej bazie budować naszą wiedzę. I teraz dla kontrastu, jeżeli sobie weźmiemy programistę, to żeby człowiek, który nie jest programistą, został programistą, musi sobie zasetapować środowisko i musi zacząć programować. To znaczy musi zacząć tworzyć coś, co będzie robił później jako programista. Nie jest to do zrobienia, jeżeli pracuje się, nie wiem, w księgowości, w HR-ach, w customer service i tak dalej. Natomiast analityk, przyszły BI developer, może to robić w swojej obecnej pracy w skromny sposób. To znaczy nic nie stoi na przeszkodzie najczęściej, żeby w swojej pracy strzelić sobie jakiegoś pivota, żeby na przykład przedstawić swojemu szefowi, poczyścić jakieś dane, stworzyć jakąś tabelkę, jakiś wykres w Excelu. To jest naprawdę relatywnie prosta rzecz, a powoduje coś olbrzymiego w swoich skutkach. To znaczy powoduje to, że my w swojej obecnej pracy jesteśmy w stanie pracować nad swoimi umiejętnościami przyszłości, to znaczy nad umiejętnościami, które będą w naszej nowej roli. No i teraz pewnie wielu z Was myśli sobie, no dobra, skoro taka jest sytuacja, to prawdopodobnie ci, którzy muszą się uczyć jakby po godzinach i mają taki osobny system, tak, ci programiści, no to oni na pewno zarabiają o wiele więcej niż tacy BI deweloperzy. Zerknąłem sobie na raport z wynagrodzeń za 2022 rok i muszę Wam powiedzieć, że jestem w szoku. Myślę, że w takim samym szoku będzie każdy, kto za chwilę usłyszy te informacje. Otóż, jeżeli mówi się o osobach, które chcą zostać programistami, to bardzo popularną ścieżką jest kariera frontend dewelopera. I skoro to jest popularna ścieżka, skoro powstają bootcampy, które zapewniają Cię o tym, że dostaniesz świetną, bardzo dobrze płatną pracę jako developer, no to zobaczmy, ile ten frontend developer zarabia. Frontend developer na umowie o pracę w złotówkach, i są to wynagrodzenia brutto, zarabia między 12 a 18 200 złotych. To są dane za 2022 rok od No Fluff Jobs. Nie są to też dane z dupy, dlatego że No Fluff Jobs ma w większości, jeżeli nie wszystkie ogłoszenia z widełkami wynagrodzeń, stąd dosyć łatwo te widełki tutaj wyciągnąć. I teraz ile w takim razie, czyli mamy 12 tysięcy, 18 tysięcy, tak mniej więcej. Ile w takim razie zarabia nasz BI developer? Czyli przypomnijmy, osoba, która ogarnęła Excela, dołożyła do tego SQL-a i Tableau. Tak, te dwie rzeczy już trzeba ogarnąć sobie pewnie po pracy albo w jakichś kursach, natomiast ta podstawa zbudowana w Excelu i rozumienie danych to jest coś, co spokojnie ogarniasz w pracy, która nie jest pracą analityczną. No więc ile zarabia BI developer? Według No Fluff Jobs BI developer, czyli Business Intelligence, może liczyć między 13 a 18 tysięcy. 12 tysięcy, 18 tysięcy frontend, 13, 18 tysięcy BI.
Chciałbym, żeby ta wiedza trochę wsiąknęła, żeby ten komunikat, który właśnie powiedziałem, trochę wsiąknął, bo ludzie często o tym nie myślą. A naprawdę BI jest obecnie bardzo dochodową ścieżką kariery. Nawet jeżeli ktoś myśli o swoim rozwoju nie z takiego punktu widzenia, że chcę robić coś, co mnie mega pasjonuje, tylko chcę robić coś, co jest w miarę spoko, coś, co potrafię robić, ale coś, co jest dobrze płatne. To okazuje się, że ścieżka BI jest bardzo ciekawa, tym bardziej, że tak jak wspomniałem, prawdopodobnie jest łatwiej na tą ścieżkę dojść. No bo jeżeli mamy te same rezultaty finansowe, tak, no to następnym kryterium, które powinno nas interesować, jest to, gdzie jest się łatwiej dostać. Czy łatwiej jest się dostać tam, gdzie wszystko musimy robić po pracy, czy łatwiej jest się dostać tam, gdzie tylko część rzeczy musimy robić po pracy? Moim zdaniem wniosek jest dosyć prosty. Ale część z Was powie, ale zaraz, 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 zaraz. Frontend to jest tam jakiś odpad programowania, to nie jest mainstream w ogóle. Prawdziwi programiści to są full stacki. Full stack developer to jest osoba, która ogarnia frontend, backend, wszystko ogarnia. Mnóstwo różnych technologii i te technologie są właśnie świetnie opłacane. I to powoduje, że ta różnica między innymi zawodami w IT a full stack developerem jest tak ogromna. No to zerknijmy sobie na to, ile zarabia full stack developer. Otóż według danych za 2022 rok full stack developer może liczyć na zarobki między 12 a 18 700 zł brutto. Przypomnijmy, że Business Intelligence, czyli BI Developer, czyli nasz analityk, który ogarnął troszkę dodatkowych skilli, to jest 13-18 tysięcy. Czy jest jasne, o czym ja mówię? Dlatego też wydaje mi się, że trzeba dzisiaj spojrzeć na świat IT troszkę inaczej. To znaczy jeszcze jakiś czas temu było tak, że tam byli tylko programiści. Później w pewnym momencie zrobił się boom na testerów i spoko, ciekawa ścieżka, ale kompletnie nie moja bajka. Swoją drogą testerzy, czyli testing QA, to jest 10-16 tysięcy, więc to są troszkę niższe stawki. Natomiast BI ma naprawdę dobrą stawkę w porównaniu do reszty. I nawet jeżeli te stawki minimalnie się zmieniły, jeśli chodzi o 2022, 2023, pewnie zmienią się w 2024, to nie zmienia się ratio, nie zmienia się stosunek wielkości, to są te same stawki, tak? To są po prostu te same stawki. Dlatego to, co jest według mnie ważne, to w tym momencie zrozumienie, że jeżeli ktoś mówi ci, zapłać nam 10, 8 tysięcy, chodź na nasz bootcamp, my przetrzymamy cię przez 6 miesięcy, damy ci różnego rodzaju zadania, będziesz u nas robił zadania, nauczymy cię programować, zostaniesz programistą, to to bardzo często jest bardzo zły pomysł. Dlatego, że mało jest prawdopodobne, że naprawdę dostaniesz tak dobrą pracę po takim bootcampie. Natomiast bardzo prawdopodobne, a w zasadzie pewne jest to, że wywalisz 8-10 koła. Już pomijam to, że może się okazać po 2 miesiącach, że to w ogóle nie jest dla ciebie. I co wtedy? Co, poprosisz o 8 czy 10 koła z powrotem, bo jednak stwierdziłeś, że programowanie cię nudzi? No nie. Dlatego ja polecam, żeby jednak zdobywać swoje umiejętności krok po kroku, żeby robić relatywnie małe milestone'y, czyli małe dawki wiedzy, bo to daje ci największy możliwy zwrot z inwestycji, dlatego że koszty, które są poniesione przez ciebie, są relatywnie najmniejsze, bo możesz się wycofać, tak? I jeżeli ogarniesz sobie, nie wiem, załóżmy kurs Excela poniżej 200, tak jak u mnie, no to nawet jeżeli się okaże, że to nie pyknie, to to jest coś, co naprawdę nie jest jakimś mega kosmicznym wydatkiem w porównaniu do innych rzeczy. A być może ci to po prostu pomoże w twojej obecnej pracy, a niekoniecznie musisz iść w ścieżkę BI dewelopera, a z kolei jeżeli będziesz chciał iść w ścieżkę BI dewelopera, no to to jest świetny sposób zainwestowania bardzo małej kasy i później możesz sobie dodawać kolejne skille. Jeżeli chodzi o te stawki, to chciałbym, żebyśmy też zrobili tutaj pewnego rodzaju ankietę pod tym filmikiem. To znaczy chciałbym, żebyś mi dał znać w komentarzu, jakie widełki to są twoje widełki. Albo możesz mi powiedzieć, ile ci w tych widełkach brakuje. Znaczy tobie brakuje do tych widełek. Albo, jeżeli jesteś super koksem i chcesz się pochwalić, możesz powiedzieć, o ile te widełki przekraczasz. Wiadomo, że będą outlierzy i wiadomo, że będą ludzie, którzy zarabiają bardzo duże pieniądze jako programiści, albo zarabiają bardzo mało pieniędzy jako analityk czy też BI developer. Przykład, jeżeli mamy analityka, który jest jedną osobą, która zatrudnia się w spółce Januszek i oni tam wystawiają ogłoszenie na analityka. I tak naprawdę to nie jest analityk, znaczy to jest osoba, która robi w Excelu, robi raporty, jednocześnie administruje bazą danych, jednocześnie próbuje tworzyć jakieś strategie biznesowe, ale tam łącznie jest 10 osób, no to może się zdarzyć, że taka osoba dostaje 6 na rękę, tak? Czy tam 5,5 na rękę. Więc to nie jest jakaś astronomiczna kwota, jeżeli chodzi o ilość obowiązków. Ale jeżeli pójdziemy do większych firm, do większych międzynarodowych firm, będąc uzbrojeni w Excela, SQL-a, Tableau czy Power BI, to to są skille, które naprawdę zaczynają bardzo dużo płacić. Także daj mi proszę znać pod tym filmikiem, jaka jest Twoja stawka, ewentualnie jakie są Twoje widełki, po to, żebyśmy widzieli. Jeżeli ktoś nie chce dawać znać, bo na przykład nie może, no to oczywiście ja to rozumiem, można jakiś inny zawoalowany sposób dać znać, do czego się na przykład zmierza, jakie jest coś, co chcemy na przykład kiedyś osiągnąć. Na przykład ja mogę powiedzieć, że chciałbym kiedyś osiągnąć pensję w wysokości 25 tysięcy brutto. Jeszcze tyle nie zarabiam. Chciałbym kiedyś zarabiać 25 tysięcy brutto na umowie o pracę. Zobaczymy, może mi się kiedyś uda. To tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne. A jeżeli chodzi o to, jak zostać analitykiem, to poczekaj tydzień albo zobacz, czy już jest kolejny filmik. Po tym filmiku on się powinien pojawić zaraz na końcu, bo tam Ci powiem, jak dokładnie to zrobić. To tyle, trzymajcie się, cześć.